Chcesz być dobrym graczem na serwerze?
Nie.
Tak.
Po pierwsze, brawo!
Rozwal spawna.
Masz bana.
Idź do losowej osoby, daj jej kwiatka.
Zostaniesz moją żoną? Nie?
Tak myślałem, nikt mnie nie chce. Zapytaj się kogoś o teksty na podryw. Tylko nigdy nie pytaj Wacława, on jest nienormalny. Zagraj w jakąś minigrę.
Spróbuj zrzucić innych.
Nie da się.
Zrzuć siebie. Brawo, magicznie znowu jesteś tutaj. Oszukujesz, jesteś za słaby. Odpadłeś. Eee. Wejdź na Skyblocka, uderz matołka, wykop kobla. Poczekaj pięćdziesiąt lat, aż go dużo nazbierasz. Brawo, teraz wszystko wyrzuć. Straciłeś swój czas. Jesteś nienormalny. Zauważ, że ktoś zrobił twoją lalkę. Zaświeć się na kolorowo. Znajdź papę Smerfa. Ale masz oczy. Oto Kung Fu Panda. Po, to tylko podróba. Zobacz, że tu świnia ma trzy głowy. Żartowałem, to tylko montaż.
Bardzo profesjonalne.
Uderz znowu matołka. Uciekaj przed bandytami. Dalej cię gonią. Sprawdź, gdzie możesz uciec. Wróć do wioski Smerfów. Pójdź do tajnego przejścia. Grzyby mocy. Nie możesz się wydostać, nic nie widzisz. Zjadłeś grzyby. Teraz umrzesz. Jesteś nieśmiertelny. Okazuje się, że nie jesteś dobrym graczem. Musisz dostać bana. Zauważ, że ten serwer to było angularowo kropka p l. Zapisz jego nazwę jako dziwny serwer. A teraz proś o unbana.